Hej, witam Was w kolejnym filmiku. E, dzisiaj <laughs> sobie po prostu bardziej, e, no pokażę Wam, o, dobre słowo. E, pokażę Wam, e, co możecie kupić e, w Biedronce i w Lidlu, jeśli chodzi o Halloween. E, stwierdziłam, że to może być dla Was fajny filmik. Ja go zrobiłam w zeszłym roku, robię go w tym roku. Chcę go dodać, mam nadzieję, w poniedziałek, żebyś, bo wtedy wiem, że jakby wszystkie te produkty na pewno będą na półkach. Dlatego, bo miały się pojawić teraz chyba w zeszłym tygodniu, więc w poniedziałek już na pewno sądzę, że we wszystkich, przynajmniej mam taką nadzieję, we wszystkich sklepach już będą te, te rzeczy. Ja nie mam jeszcze jednej, że tak powiem, bo jest to, są to no lizaki po prostu takie zwykłe um, z Biedronki, bo niestety <laughs> to wszystko miało się pojawić chyba w poniedziałek czy we czwartek, ale niestety byłam, e, nawet w sobotę poszłam i tego nie było, więc w poniedziałek tak czy siak idę na zakupy, więc po prostu zobaczę, czy jest, no jak nie ma, no to trudno. Ja też staram się rzadko chodzić na zakupy, ale właśnie ze względu na to, że bardzo mi zależało na tych lizakach, żeby Wam właśnie mieć tutaj do filmu, no ale niestety, więc pokażę Wam to, co mam, a mam praktycznie wszystko. Więc tak, to co już tutaj widzicie, to jest jedna <laughs> mieszanka do pieczenia i bardzo możliwe, że sobie z Wami to zrobię. Jak i te babeczki też bym w sumie chciała z Wami zrobić. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie, ale mam nadzieję, że wyjdzie fajnie. I tutaj mam ciasteczka w kształtach właśnie różnych, czy to duszków, czy to dyń, czy to nietoperków. I to jest zamknięte w taki... Akurat teraz musi szczekać pies. <laughs> Sąsiada na zewnątrz. I tutaj mam... Są ciasteczka z zeszłego roku, które piekłam. Bo mam właśnie foremki, zamawiałam z Ali właśnie w różnych takich kształtach halloweenowych. I one mi się bardzo ładnie przechowały. Mogę Wam pokazać, to są te woreczki Anna Zaradna. Powiem Wam, że chyba możecie je dostać w Auchan czy w Rossmannie. Już do końca nie pamiętam, ale są jakby bardzo, bardzo fajne i w nich się dobrze wszystko przechowuje. Powinnam wypuścić stąd powietrze, bo przed chwilą <clears throat> próbowałam, czy te ciasteczka <laughs> są dobre, ale są bardzo dobre, mimo że przeleżały tak naprawdę rok, więc fajnie. Potem polecimy rzeczy z Lidla.
Nie pamiętam, czy w zeszłym roku też były te nietoperki, czy nie, ale w tym roku są. To są te właśnie Halloween. To jest ser i bekon, o smaku sera i bekonu. No ja tego nie, nie otwieram, mimo że mnie kusi, bo w tym roku przychodzi do mnie Faustyna na Halloween, więc może coś wam nagram, może nie, zobaczymy, niczego nie obiecuję. Ale tak, no jakby nakupiłam nam to, bo zostaje na noc, więc będziemy jadły i na drugi dzień też będziemy jadły. Więc to jest to. Druga paczuszka, ta na pewno była w zeszłym roku. I to jest po prostu solone chyba, naturalny smak, że tak powiem. Bo tutaj nie piszę nic innego. A nie, przepraszam, o smaku śmietankowym. To dopiero z tyłu to piszę, bo tutaj z przodu nigdzie nie piszę, natomiast z tyłu piszę, że są o smaku śmietankowym. To są takie niby ala pajączki z pajęczynką, fajne. I tu mam teraz te. I to jest oryginalne, że tak powiem, lidlowskie. To Lidl wymyślił. Te są bardzo podobne do, do tamtych pierwszych. Nietoperki. <laughs> To jest ze Snack Day. I to są po prostu o smaku oryginalnym, czyli po prostu słonym. Ale dobre, bo ja już skupiłam sobie dwie paczki, bo bardzo mnie ciekawiło, jak smakują, są dobre. Więc jak ktoś lubi naturalne, to, to, to naprawdę jest, jest dobre, polecam. Potem mam kolejną rzecz i to jest makaron halloweenowy. I powiem Wam, że w tym roku coś im ten kolor czarny nie wyszedł. Jest strasznie jasny, strasznie. Pamiętam zeszłoroczne i wtedy zeszłoroczne było naprawdę czarne, a w tym roku to jest takie mech, więc jestem zaskoczona. Ale tu macie pół kilo, pół rodziny się naje. <laughs> Ja pamiętam w zeszłym roku troszeczkę czasu mi zeszło, zanim to zjadłam. Ja do tego będę robiła mm, po prostu sos dyniowy, ale z torebki, więc jakby... Bo chciałam kupić pesto dyniowe, jednak nie znalazłam go w Lidlu nigdzie. I mówię, dobrze, to już tam... <laughs> to już tam mniejsza z tym. A więc tak, to Wam <clears throat> mogę polecić. Dobre są, przynajmniej w zeszłym roku były dobre. E, co tu dalej mamy? Ym, tak się <laughs> zastanawiam, co Wam teraz pokazać. Może Wam pokażę e, zamiennik. Jak nie znajdziecie czy coś, to teraz, albo chcecie po prostu inny typ, to teraz w Biedrze jest tydzień azjatycki. Zresztą nie wiem, czy w Lidlu też przypadkiem go nie ma, czy coś. No na pewno, jak nie w tych sklepach, to zakładam, że w Auchan znajdziecie makaron ryżowy z czarnym sezamem. I jak go ugotujecie, to on po prostu jest czarny. Więc to jest taka fajna alternatywa.
którą Wam tutaj chciałam pokazać. Co my mamy dalej? Aha. Dalej, w zeszłym roku też były. To są te ciasteczka, <laughs> maluch mój miauczy. To są te ciasteczka halloweenowe z mleczną czekoladą. Bardzo dobre, polecam. W zeszłym roku były naprawdę dobre, więc Wam mogę polecić. Tu jest niestety sto pięćdziesiąt gram tylko, ale to trudno. No co maluchu, ona coś ode mnie chce, tylko pewnie chce się bawić, bo to jest jednak kot. Koty lubią się bawić. O, coś, co polubią fani, którzy po prostu lubią te a, <laughs> pikantne. To są orzeszki, to jest dwieście gram. Te halloweenowe, ale one są dobre, one pieką, ale ja to lubię. To jest naprawdę... Tak nie mogłam się doczekać, że z jedną paczkę zjadłam i musiałam kupić drugą. <laughs> Tak więc jak będę w poniedziałek w Lidlu, to nie wiem, czy nie kupię sobie trzeciej, bo po prostu one są tylko raz w roku i są pyszne. Czy coś jeszcze mam z Lidla? Tak, mam z Lidla, zaraz Wam pokażę. Stwierdziłam, że w tym roku się skuszę na halloweenowe czekoladowe lizaki. Po prostu ja kocham czekoladę. <laughs> Ale jak macie dzieciaki, to jest fajna opcja. Albo, no tak, no po prostu jak macie dzieciaki, to po prostu jest fajna opcja. Albo jak lubicie, o, jak lubicie, tak jak ja. Czy będziecie mieli gości, to też jest taki fajny element. Jest o tyle fajnie, że jakby każdy jest pakowany oddzielnie, więc możecie go przechować, nie musicie wszystkich <laughs> zjadać naraz, jak otworzycie tą paczkę. Tutaj z tyłu jest nawet kolorowanka, więc to jest dla dzieciaków, ale moja lodówka postanowiła w tej chwili zacząć grzeć mocniej. <laughs> um, co wam tu jeszcze mogę... Aha. Tutaj mi się oczywiście odczepiło, ale wam najpierw pokażę to. Halloween straszne figurki z cukrem strzelającym. I to są te. Tam są jeszcze w kształcie tylko oczu takich, albo takie jak ja mam mieszane. Ja stwierdziłam, że chcę mieć mieszane po prostu, dlatego mam mieszane. I tutaj mam w kolejnej foliówce z zeszłego roku mam pianki, które też są w tym roku, widziałam, ale jest tak duża, tak duże opakowanie, że ja nie jestem w stanie ich po prostu <laughs> zjeść. One są chyba z Lidla, mam nadzieję. Mam nadzieję, że one są z Lidla. Jak nie, to są z tego, z Tigera, więc są dwie opcje. Czekoladki na bank są z Lidla, bo chyba... Nie, one są z Biedronki z zeszłego roku. No ale są dobre w tym roku. Mówię, jest powietrze, bo specjalnie próbowałam, czy jest dobre. I, i więc jakby stwierdziłam, że nie ma sensu kupować w tym roku tego samego. Szczególnie, że pianki się bardzo długo je. Przynajmniej ja tak mam. Razem z Faustyną, więc tak. Teraz przejdziemy sobie No, teraz będą, no, no nadal będzie mieszanie, ale będzie bardziej biedra. <laughs> e, Biedronki, te Halloween Sweets, to są identyczne co w zeszłym roku, powiem Wam. Identyko. E, potem mamy Halloween Sweet czekoladki z nadzieniem mlecznym. E, to jest tegoroczna szata graficzna. W zeszłym roku też były, ale zeszłoroczna szata graficzna bardziej mi się podobała. Po prostu była narysowana dyńka. Taka i tu, gdzie miała otwartą buźkę, tam miała takie, wiecie, e, po prostu przeźroczysty plastik, można było zobaczyć czekoladki w środku. No ja tego nie otwierałam na razie, ale taki to jest tegoroczny pomysł e, Biedronki. Ja w tym roku kupiłam identyczne co w zeszłym roku e, lizaki czekoladowe. E, z tego względu, że tamte już zjadłam. A jest jeszcze trzeci, ja zapomniałam go przynieść, ale ja go mam z zeszłego roku. No, czekolada pewnie nie nadaje się do jedzenia, ale ja go używam jako dekorację. Po prostu to jest taka dynka w kształcie dyni. I zakładam, że jakby w moim tym, w mojej biedrze to było, <laughs> więc zakładam, że w waszych też powinno to być, jakby nie można niczego zakładać, bo to jednak są sklepy. Ale tak, ym, mam jedne skarpetki y, halloweenowe z, z Biedronki, <laughs> bo pisało niby dziecięce, ale ja mam, kurczę, mały rozmiar, a tam rozmiar jest do trzydziestu ośmiu, ja mam rozmiar trzydzieści siedem, więc jak biorę rozmiar trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, to się idealnie mieszczę, ale niestety one poszły do prania, więc ich Wam nie pokażę, ale pokażę Wam takie, one są droższe, te skarpetki z Lidla, one są niby z lepszego materiału. No. <laughs> I to jest tak, widzicie, trzydzieści pięć, trzydzieści osiem i to jest osiem dziesięć lat. No, <laughs> ja mam znacznie więcej. Ale ja mam po prostu małą stopę, bo ja mam rozmiar trzydzieści siedem, więc jakby mieszczę się. Były jeszcze większe rozmiary z tego, co widziałam. Chyba do trzydziestu dziewięciu, czy troszkę więcej, jakby nie pamiętam. E, ale no, no ja mam taki rozmiar stopy. I jeśli chodzi o Lidla, to macie tylko jedną parę skarpetek w tej cenie. Ja mam taką z dyńką. I zaraz Wam pokażę drugie. O, i te mam, te mają mi motyw świeci w ciemności. I tutaj też mam trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, trzydzieści osiem, e, takie właśnie duszki. Natomiast jeśli chodzi o Biedronkę, to one były chyba o złotówkę czy o dwa złote tańsze, ale w sumie były trzy pary skarpetek. Jednak bardzo szybko zeszło i nie było takich fajnych, typowo halloweenowych wzorów, bo ja mam taki jeden chyba z takimi kapeluszami wiedźmy, ale to trzeba, wiecie, mieć stopę praktycznie przy twarzy, <laughs> żeby, żeby zobaczyć, co to jest, bo z daleka to wygląda po prostu jak fioletowa plamka na, <clears throat> na, czer-, na czarnym tle, więc To jakby było <laughs> coś w ten deseń. No i to są właśnie, chyba wszystko Wam pokazałam. Tak, pokazałam Wam wszystko, całe zakupy halloweenowe. Ja Wam w następnym filmiku pokażę dekoracje, jakie mam tutaj w całym mieszkaniu. Więc mam nadzieję, że Wam się spodobają. A to są właśnie moje <clears throat> zakupy. No mówię, no skarpetki tak średnio pod jedzenie podpadają, ale stwierdziłam, że Wam od razu pokażę właśnie to, no bo jakby najlepiej będzie, jak Wam pokażę od razu. No tych biedronkowych to po prostu po prostu zobaczycie może gdzie indziej czy coś, zobaczymy. Ale tak, jeśli ktoś z Was jakby chce zrobić typową imprezę halloweenową, to wydaje mi się, że nie ma problemu. Najwięcej rzeczy jest um, w Lidlu. W Lidlu jest najwięcej rzeczy. W Biedronce też możecie kupić fajne. Mówię, ja czekam na takie, wiecie, zwykłe lizaki, które też miały być. Mówię, pójdę w poniedziałek, zobaczymy. No i tyle na ten temat. Widzę, że przez chwilę u mnie prądu nie było, bo mi miga zegarek na piekarniku. No trudno. A ja zawsze mam problemy, żeby go ustawić. <laughs> Więc albo sam się w końcu przestanie migać, albo coś, no nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. Więc tak, to oczywiście są moje zakupy. Ja może nie będę się rozwodzić, rozdrabniać. Może coś Wam nagram z samego Halloween, ale to będzie dopiero za tydzień. A na dzisiaj mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i widzimy się w następnym. Pa, pa!